Witam Was bardzo serdecznie na kolejnej praktyce księżycowej. Tym razem mamy nów, 14 grudnia, godzina 17:18, dopełnienie tego nowiu, czyli najbardziej księżyca nie ma. <laughs> Możecie oczywiście praktykować tego dnia wcześniej i później. Jeśli będziecie praktykować dzień wcześniej czy dzień później, to też jest ok. Jeśli spodoba Wam się ta praktyka, praktyka jest ćwiczeniem głównym relacje, to też jak najbardziej możecie sobie ją kontynuować przez kolejne dni, tyle ile będziecie potrzebować. No i co? Zaczynamy! Dzisiaj w innym miejscu. Choinka już przywędrowała do nas do domu. Jeszcze nie ubrana, ale już upiększa nasz dom. Więc dzisiaj ćwiczenia na tle choinki. <laughs> Już grudniowo. Pozycja wyjściowa świata górnego. Stopy na szerokość bioder, równolegle do siebie, duże palce troszkę do środka, lekko ugięte kolana, nadgarstki na nadnerczach. Można to osiągnąć poprzez podłożenie sobie jednej dłoni pod łopatkę i dołożenie pod spód nadgarstka drugiej. To jest dobra wysokość. Dłonie luźno skierowane na dół, łokcie maksymalnie skierowane do przodu. Wyciągnięta klatka piersiowa, szyja łabędzia, broda troszkę do góry i patrzymy w dal. I teraz mamy świat górny, krąg czwarty, dom. W moim domu jest wszystko to, co potrzebne do tego, aby panowały w nim miłość, spokój, harmonia i porządek. To sprawia, że wszyscy czują się w nim dobrze i bezpiecznie. Mieszkańcy, zwierzęta, rośliny oraz goście. Będziemy stawać na jednej nodze, kolana sklejamy razem ze sobą na tej samej wysokości. Stopa jest flex, zadarta i robimy skłon do przodu. Broda ciągnie do przodu, patrzymy przed siebie. Noga, na której stoisz, jest cały czas lekko ugięta w kolanie. I z wdechem spięcie na palce biodra do góry, z wydechem opadamy na całą stopę, podnosimy się do góry. Odstawiamy nogę, biodra maksymalnie do przodu, wdech i wydech. I druga noga, kolana razem, stopa flex. Skłon do przodu, broda ciągnie do przodu, patrzymy przed siebie. Z wdechem spięcie na palce, pupa do góry, z wydechem opad na całą stopę. Podnosimy się do góry, odstawiamy nogę, biodra do przodu. Wdech i wydech.
I stopa, i noga, <laughs> i skłon, i biodra do góry. Podniesienie, odstawienie biodra do przodu. Noga. Skłon. Góra. Noga. I ostatni raz noga. Skłon. Góra. I powrót. Wdech. Wydech. I przechodzimy do świata średniego. Do klęku, kolana na szerokość bioder lub troszeczkę szerzej, nadgarstki zostają na nadnerczach. Łokcie do przodu, wyciągnięta klatka piersiowa, szyja łabędzia, broda do góry. Patrzymy w dal. Świat średni, krąg drugi, obfitość. Żyję w dostatku poczucia, w dostatku i poczuciu bezpieczeństwa finansowego. Cieszę się z obfitości i urodzaju w moim życiu. Skręcamy głowę w jedną stronę. Robimy skłon tak, żeby dotknąć policzkiem ziemi. Rozkładamy ręce, grzbiety dłoni są na podłodze. I teraz albo poprzez przesunięcie przechodzimy do przodu tak, żeby położyć się na klatce piersiowej na ziemi, albo poprzez podparcie przechodzimy na klatkę piersiową. Miejscem podparcia jest klatka piersiowa, głowa może się przekręcać w jedną i w drugą stronę swobodnie, ale leży na policzku. Zostań, oddychaj, oddychaj brzuchem, otwórz biodra, swoją miednicę. Poczuj, jak tamtędy może wpływać energia do Twojego ciała. I teraz albo przez podparcie wracamy do pierwotnego skłonu, albo przez przesunięcie. Ręce na nadnercza i góra. Wdech i wydech. I druga strona. Głowa na bok. Skłon. Ręce i przez przesunięcie lub podparcie przejście na klatkę piersiową.
Powrót. Ręce na plecy, góra. Wdech i wydech. I głowa na bok. I skłon. Ręce. Przejście na klatkę piersiową. Oddychamy. Powrót. Ręce. Góra. Wdech i wydech. Głowa w drugą stronę. Skłon. I jeszcze po razie na jedną i drugą stronę. Głowa. Skłon. Ręce. Przejście na klatkę piersiową. Powrót. Góra. I druga strona. Powrót. I góra. Wdech, wydech. Będziemy przechodzić teraz do świata dolnego, czyli ściągamy łopatki, masujemy węzły chłonne pod pachami, zagarniamy biust, masujemy mostek, szyję, twarz, do pączka kwiatowego nad głową, schodzą ręce za szyją, za głową, łączą się grzbiety nadgarstków pod brodą i schodzimy na dół do opadu. Opad. Przeniesienie środka ciężkości do przodu, luz w lędźwiach, siodełko się tam robi, luz w brzuchu, broda podniesiona do góry, wyciągnięty kręgosłup, nie opieramy brody na dłoniach. Patrzymy przed siebie. Świat dolny, krąg piąty, narodziny. Jestem wdzięczna za wspaniałe zdrowie, witalność i pełnię sił, dzięki którym jestem zdolna dawać życie, obdarowywać miłością i chronić. W tym ćwiczeniu jedną rękę ciągniemy po mostku, pod biustem, pod pachą, na plecy, na nadnercza. Drugą nogę przeciwną do ręki wystawiamy prostą do boku. Cała stopa jak się da na podłodze, kąt prosty między nogą a stopą. Wytrzymujemy chwileczkę, oddychamy.
I wraca najpierw noga, potem tą samą drogą, masując nasze ciało, wraca ręka. Wyrównujemy pozycję wyjściową, wyciągamy się troszeczkę do przodu, wdech i wydech. I druga ręka. Na plecy. I druga noga do boku. I wraca noga, wraca ręka. Wdech i wydech. I pierwsza ręka. I noga. I powrót. I ręka. I noga. I powrót. Ręka. Noga. Powrót. Ręka. Noga. I powrót. Wyrównanie pozycji wyjściowej, wdech i wydech. I łączymy ze sobą kolana, podkulamy kość ogonową pod siebie i schodzimy do pozycji dziecka na 3 długie wdechy i wydechy ze skierowaniem uwagi i oddechu w lędźwiowym. Jak jesteś już gotowa, to powolutku, zaokrąglając plecy, podnieś się krąg po kręgu do pozycji skały, do pozycji siadu klęcznego i idziemy do góry. Pozycja wyjściowa świata górnego, stopy na szerokość bioder, duże palce troszeczkę do środka, lekko ugięte kolana, nadgarstki na nadnerczach, łokcie do przodu, broda do góry, patrzymy w dal. Świat górny, krąg pierwszy, przepływ energii. Moje ciało i dusza napełniają się życiodajną energią. Jestem pewna siebie, promienieję optymizmem i entuzjazmem. Jestem zadowolona z relacji z innymi i z tego, co dzieje się dookoła mnie. W tym ćwiczeniu Tylko będziemy wspinać się na palce przy lekko cały czas ugiętych kolanach, podnosząc nasze biodra, kierując maksymalnie do tyłu. Czyli wspinamy się na palce z wdechem pupa do góry, z wydechem opad na całe stopy i biodra kierujemy maksymalnie do przodu. Wdech i wydech. I góra. I dół. Wdech. Wydech. Jeszcze raz góra. I dół. Przechodzimy do świata średniego. Kolana na szerokość bioder lub troszeczkę szerzej. Nadgarstki na nadnerczach, łokcie do przodu, broda do góry, patrzymy w dal. Świat średni, krąg trzeci. Atrakcyjność. Przebywanie ze mną jest dla innych atrakcyjne i przyjemne, a moje relacje z innymi ludźmi są harmonijne i pełne zaufania. Jestem czarująca i podobam się innym. To jest modyfikacja ćwiczenia, które było już, czyli znowu. Głowa na bok. Skłon do przodu, kładziemy policzek na ziemię. Rozkładamy ręce, grzbiety dłoni do podłogi. I teraz przez podparcie lub przesunięcie przechodzimy na klatkę piersiową. I ostatnia rzecz z tego ćwiczenia. Jeśli patrzysz w prawo, to wysuwasz lewą nogę. Jeśli patrzysz w lewo, to wysuwasz prawą, czyli przeciwną do kierunku Twojego patrzenia. Prosta noga do boku, znowu kąt prosty między stopą a nogą. Jak się da, to cała stopa na podłodze. Oddychamy. Ćwiczenie nazywa się atrakcyjność, więc czujmy się niezwykle atrakcyjne w tej pozycji. Wraca noga. Przez przesunięcie lub podparcie wracamy do skłonu. Ręce na plecy i góra. I druga strona. Głowa w drugą stronę. Skłon. Ręce. Przesunięcie na klatkę. I noga przeciwna do kierunku patrzenia. Wraca noga. My wracamy do skłonu. Ręce, góra. I pierwsza strona. Głowa. Skłon. Ręce. Przesunięcie na klatkę. Noga.
Powrót. Powrót do skłonu. Góra. No i skręt głowy w drugą stronę. Skłon. Ręce. Przejście. Noga. Powrót. Góra. Jeszcze po razie na każdą stronę. Głowa. Skłon. Ręce. Klatka. Noga. Powrót. I góra. Wdech i wydech. Głowa. Skłon. Ręce. Zejście na klatkę piersiową i noga. Wraca noga. Wracamy do skłonu. Ręce na plecy i góra. I będziemy przechodzić do świata dolnego. Ściągamy łopatki, masujemy pachy pod biustem, po mostku, po szyi, po twarzy. Do pączka kwiatowego nad głową. Schodzą ręce za szyją, za głową, łączą się grzbiety nadgarstków pod brodą. I schodzimy do opadu. Pamiętaj, przenieś środek ciężkości do przodu, wyciągnij kręgosłup, daj zapaść się w lędźwiach, rozluźnij brzuch, broda do przodu, patrzymy przed siebie. Świat dolny, krąg siódmy, cel. Moją mocą kreowania świata sprawiam, że cel przede mną staje się oczywisty i wyraźny, a droga ku niemu prosta i jasna. W tej pozycji, w której jesteśmy, będziemy podnosić nogę do góry. Ja się może <laughs> ustawię do Was przodem, żeby o choinkę nie zaczepiać. Noga prosta do góry, stopa flex. Noga może być prosta, może być ugięta, tak jak będzie Ci wygodnie. Wyobraź sobie, że ta noga wskazuje cel, który sobie wyznaczamy, który mamy w życiu. Powrót do pozycji wyjściowej. Wyrównanie pozycji wyjściowej i druga noga. Stopa zadarta flex.
I powrót. I noga. I powrót. Noga. Powrót. Jeszcze po razie na każdą stronę noga. Powrót. I noga. I powrót. I wyrównaj pozycję wyjściową, wdech i wydech. I przejdź do pozycji dziecka, łącząc ze sobą kolana, podkulając kość ogonową. Czoło do podłogi. 3 długie wdechy i wydechy ze skierowaniem uwagi i oddechu w lędźwia. I teraz powolutku, zaokrąglając plecy, podnieś się krąg po kręgu do góry, do pozycji skały. I mamy ostatnie ćwiczenie ze świata średniego, więc przejdziemy sobie do klęku. Kolana na szerokość bioder lub troszeczkę szerzej, nadgarstki na nadnercza, łokcie do przodu, broda do góry. Świat średni, krąg szósty. Relacje. Bez trudu i z radością nawiązuję i utrzymuję relacje z ludźmi. Wierzę w siebie, promienieję optymizmem i przyjaznym nastawieniem. Łączymy ze sobą stopy. Jedną rękę ściągamy łopatkę, masujemy pachę. Pod biustem po mostku na kark. Robimy lekki skręt tułowia w stronę podniesionej ręki i taki skłon trochę do boku, trochę do tyłu, żeby pod łokciem spojrzeć w niebo i żeby otworzyć klatkę piersiową. Oddychamy. I góra. Odkręcenie, praca ręka. Rozstawiamy stopy. Wdech i wydech. I łączymy stopy. I druga ręka to samo. Masujemy się. Ręka na kark, skręt i skłon. I góra. I odkręcenie. I rozstawienie nóg. Wdech i wydech.
I stopy. I ręka. Skręt, skłon. Góra. Rozstawienie stóp. I łączymy stopy. I ręka. Skręt, skłon. Góra, odkręcenie. Powrót ręki, rozstawienie stóp. Wdech i wydech. Ręce. Noga. Skręt, skłon. Góra. Rozstawienie stóp. I stopy. Ostatni raz ręka. Skręt, skłon. Góra. I powrót. I rozstawienie stóp. Wdech i wydech. Rozluźniamy ręce. Wdech i wydech. Dziękuję Wam bardzo za tą księżycową praktykę. Na następnej widzimy się na kolejnej pełni. Ten nów jest wyjątkowy, zresztą każdy jest wyjątkowy, ale tutaj jeszcze będzie zaćmienie księżyca, więc astrologicznie bardzo mocne. <laughs> Wszystko, co się teraz dzieje na koniec roku. I do zobaczenia na następnej praktyce.